Już po raz trzeci oferta Taurona okazała się najlepsza w postępowaniu przetargowym organizowanym przez G Z M. Dzięki temu Tauron będzie od stycznia przyszłego roku dostarczał prąd do dwudziestu siedmiu samorządów i ponad stu sześćdziesięciu spółek i instytucji samorządowych.
To pięćdziesiąt dziewięć gmin, w tym Jaworzno, które w tym roku w ramach przetargu zamówiło pięćdziesiąt procent więcej energii niż w roku ubiegłym.
Warto podkreślić, że G Z M zamówił blisko trzydzieści procent energii więcej niż na bieżący rok.
Trudno szacować te oszczędności, gdyby, bo trzeba byłoby to porównać do każdego z tych podmiotów rozbitego jednostkowo, natomiast na pewno ta oferta jest atrakcyjniejsza niż w przypadku samodzielnych zakupów.
W Jaworznie w ramach tej grupy zakupowej Tauron dostarcza energię do pięćdziesięciu dziewięciu jednostek, w tym do szpitala, kilku ośrodków zdrowia, centrum kultury, muzeum i biblioteki miejskiej, ponad dwudziestu szkół i blisko dwudziestu przedszkoli oraz Miejskiego Zarządu Dróg i Mostów.
To może być duża oszczędność dla gmin i bardzo ciekawa oferta dla sprzedawcy energii, ponieważ gminy dzięki większemu wolumenowi energii, które mogą zakupić razem, mogą uzyskać za niego korzystniejszą ofertę niż gdyby kupowały je samodzielnie.
Łączenie się w grupy zakupowe nie jest nowym zjawiskiem, a Tauron może się pochwalić wieloma wygranymi przetargami, między innymi dla grupy zakupowej Lubin, Częstochowa, Lublin, Tarnów. Tauron podpisał także umowę dla grupy Olsztyn.